Pięć najlepszych ćwiczeń na biceps w domu. Witam, pracowaliśmy już nad klatką piersiową i innymi grupami mięśni, więc dzisiaj zajmiemy się bicepsem. Jeśli nie masz hantli, nie oznacza to, że nie możesz trenować bicepsów i nie mówię tu tylko o utrzymaniu. W filmach i vlogach mówią, że w domu się po prostu utrzymuje. Nie, tutaj zrobimy postęp. Wykonamy 5 skutecznych ćwiczeń na biceps w Twoim domu. Zacznijmy. Zanim zaczniesz, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić filmów, bo to najlepszy kanał z ćwiczeniami w domu. Zróbmy razem postęp, chodź. Pierwsze ćwiczenie przeznaczone jest dla osób posiadających drążek do podciągania. Jeśli go nie masz, to jest idealny moment, aby go kupić. Za 9 dolarów otrzymasz kompletną stację roboczą na plecy i biceps. Zacznijmy od pierwszego ćwiczenia króla ćwiczeń bicepsa z masą ciała, podciągania na drążku. Będziemy wykonywać podciąganie na chwytem odwrotnym. Chwyć drążek do podciągania dłońmi rozstawionymi nieco szerzej niż na szerokość barków, unieś się gwałtownie i trzymaj ramiona do siebie. Koncentrujemy się na bicepsie, przenosząc na niego całe obciążenie, napinamy u góry i powoli opuszczamy. Jest to idealna odmiana, aby zmaksymalizować obciążenie bicepsa. Jeśli wykonasz 4 serie po 12 powtórzeń i nie osiągniesz porażki, chwyć plecak i dodaj butelki lub książki na 10 kg i zwiększ obciążenie swoich podciągnięć. Dzięki temu utrzymasz żądany zakres powtórzeń. 6 do 12 powtórzeń z obciążeniem w 4 seriach zapewni postęp przez 1 lub 2 miesiące. Dodałem 2,5 litra butelki, tak jak to robię teraz. Improwizuj, dostosowuj się i ulepszaj. To pierwsze ćwiczenie, podciągnięcia na biceps w warunkach domowych, kontynuujmy. Załóżmy, że nie masz w domu drążka do podciągania. Czy to oznacza, że nie możesz trenować bicepsów, czy możesz jedynie wykonywać treningi podtrzymujące? Absolutnie nie. Przygotuj się na drugie ćwiczenie, które jest prawdziwym wyzwaniem, ale wymaga kreatywności. Nie potrzebujesz drążka do podciągania, wystarczą dwa prześcieradła. Działa to w ten sposób, że im dłuższe arkusze, tym będzie lepiej. Mam kilka, które są stosunkowo krótkie, ale jeśli możesz kupić dłuższe, zrób to. Zawiąż dwa węzły tak mocno, jak to możliwe na końcu każdego arkusza, a także zawiąż węzły na końcach drugiego arkusza. Kiedy masz już dwa mocne węzły na końcach, umieść je na drzwiach. W ten sposób otrzymasz dwa napięte arkusze. Pospiesz się i zamknij drzwi. Gratulacje, właśnie stworzyłeś narzędzie, prosty mechanizm do ćwiczenia bicepsów w domu. Przyjaciele, tak to działa, trzeba wziąć końce dwóch arkuszy. Im są one dłuższe, tym cięższe będzie ćwiczenie. Połóż stopy w drzwiach. O tak. Masz stopy w drzwiach. Robisz to samo, co podciąganie na drążku. Zostawiasz ręce przed sobą i wstajesz. Biceps spada. Im niżej pozwolą ci opuścić prześcieradła, tym więcej pracy będziesz wykonywał. Dla tych, dla których jest to łatwe i nie chcą dodawać plecaka, aby było to trudniejsze, potrafią trenować jedną ręką, chwycić prześcieradło i zejść na dół. Pracuj. Jeśli przed ramię ugina się szybciej niż biceps lub chcesz rzucić sobie większe wyzwanie, spleć je i trzymaj jak rączkę. Dzień dobry. Ćwiczenia są zabawą. Wypróbuj, a nawet jeśli nie masz nic, zawsze będziesz mieć dwa prześcieradła i drzwi. Bądź silny i trenuj. Ćwiczenie trzecie. Ćwiczenie trzecie. Tutaj mam plecak z 10-litrową butelką wody. Ten plecak pomieści 10 litrów i dwie 1,5-litrowe butelki, co daje łącznie 13 kg. Do tego mogę dodać dwie puszki, co razem daje około 15 kilogramów. Możesz umieścić coś metalowego, na przykład ciężarki, i zamienić je w prowizoryczne hantle, to wszystko, czego potrzebujesz. Ostatnim ćwiczeniem jest podstawowe unoszenie bicepsa. Powoli w górę, napinaj biceps, powoli w dół, powoli w górę, napinając, powoli w dół. Nie robisz postępów w domu? Będziesz zaskoczony, ponieważ jest to plecak, a nie hantle. Będzie się trochę kołysał, więc miej go pod kontrolą. Zejdź powoli w dół i kontroluj każdą sekundę. Powyżej. Ćwiczenie czwarte to biceps ze stołem. Pracowaliśmy już z arkuszami, teraz ze stołem. Należy chwycić stół od góry, ugiąć kolana i wstać jak najwyżej. Moje bicepsy płoną już po sześciu powtórzeniach. Psychopaci mogą dodać na wierzch plecak i go obciążyć. Zwariowany, powiedz, że nie możesz zrobić postępów ćwicząc w domu. Ćwiczenie piąte, ostatnie, będzie ulubionym ćwiczeniem tych, którzy nie doceniają treningu w domu. Musimy wziąć ręcznik i położyć na nim nogę w ten sposób. Musimy oprzeć się o ścianę i jesteśmy gotowi. Następnie, tworząc opór, uginamy biceps i wypychamy stopę do tyłu, stawiając maksymalny opór bicepsowi. To nasze pierwsze powtórzenie. No dalej, musisz zrobić trzy. Biceps jest napięty. To jedno z moich ulubionych ćwiczeń, ponieważ gdy poczujesz napięcie skupione w bicepsie, daje to niesamowitą satysfakcję. Na początku może się to wydawać łatwe, ale kiedy już tego spróbujesz, nie będzie to spowodowane tym, że Twoje mięśnie nie wiedzą, ile powtórzeń wykonasz. One wiedzą tylko, z czym muszą sobie poradzić. Jeśli sprawisz, że biceps zacznie palić aż do bólu, stanie się wszystko, co konieczne, aby uruchomić mechanizmy struktury mięśniowej, wygenerują się hormony i mięśnie urosną. Oto pięć najlepszych ćwiczeń do wykonania w domu. Wypróbuj je nie tylko po to, aby utrzymać formę, ale także po to, aby rozwijać się, dzięki czemu wyjdziesz stąd na nowy poziom. Dzięki za oglądanie. Napisz w komentarzu, który film chciałbyś zobaczyć w przyszłości. Do następnego filmu.